Trzy wskazówki, które pozwolą Ci przy dużej ilości spraw i dużej ilości obowiązków zadbać również o zdrowie. Punkt pierwszy, to jest najważniejszy, którego czasami nie doceniamy, to jest sen. Połóż się dwadzieścia minut wcześniej spać, dzięki czemu wstaniesz dwadzieścia minut wcześniej. Badania wskazują, że najlepszą regenerację osiągamy między godziną jedenastą a pierwszą w nocy. Drugą wskazówką jest odżywianie. Nie jedz w ciągu dnia cukru. Pij wodę i odżywiaj się w taki sposób, żebyśmy mogli mieć stały dopływ energii przez cały dzień, a nie skoki i zjazdy. Po wystrzale cukru we krwi mamy później jego spadek, co sprawia, że jest ten zjazd energetyczny. Trzeci sposób, stosuj suplementację funkcyjną, czyli jest to suplementacja dopasowana indywidualnie do Twojego organizmu. Sam osobiście stosuję komórki macierzyste, a pozyskiwane z łożyska jelenia, różnego rodzaju witaminy, które wspierają mój proces regeneracji w trakcie snu oraz sposób stymulujący w ciągu dnia.